Jak podłączyć wirtualny numer? Podłączenie takiego numeru zajmie tylko kilka minut. Na stronie Zadarma wybierz zakładkę Usługi, a następnie numery telefoniczne. Na tej stronie będziesz mógł zobaczyć wszystkie informacje związane z numerem wirtualnym i jego korzyściami. Aby wybrać numer, przejdź do zakładki Cennik – Numery telefoniczne. Po wybraniu kraju zobaczysz pełną listę regionów, miejscowości, w jakich oferujemy dostępne numery. Po wyborze regionu zobaczysz listę numerów i wymagania dotyczące jego aktywacji. Po wybraniu numeru zostanie on zarezerwowany na trzydzieści minut. Aby zakończyć zamówienie, konieczna będzie rejestracja na stronie Zadarma. Następnie doładowanie konta i ewentualnie przesłanie dokumentów w celu potwierdzenia tożsamości dla numerów zagranicznych. Połączenia można nawiązywać za pośrednictwem zainstalowanego programu lub aplikacji. Wszystkie połączenia przychodzące przez internet są bezpłatne. Natomiast jeśli nie masz połączenia z internetem, rozmowy mogą być przekierowywane pod zewnętrzny numer. Aby zobaczyć stawki na połączenia, przejdź do zakładki Cennik – Połączenia na stronie internetowej Zadarma. Zamów numer wirtualny i dzwoń do klientów po korzystnych cenach z dowolnego miejsca na świecie już teraz.